Dzień dobry, szanowni państwo. W ostatnich tygodniach cała Polska z uwagą śledziła, jak tak zwani aktywiści z ugrupowania Ostatnie Pokolenie robili co w ich mocy, żeby zakłócić funkcjonowanie polskich miast, żeby doprowadzić do zatorów drogowych, żeby kosztem polskich kierowców, kosztem zwykłych polskich pracowników, mieszkańców miast próbujących dojechać do domu, nadać rozgłos swojej lewackiej, pseudoekologicznej agendzie. Cała Polska widziała również nagrania z tymi aktywistami, nagrania z tymi, nazwijmy to otwarcie, zdezorientowanymi dziećmi. To było widać w tych nagraniach, że to są biedne dzieci, którym ktoś nakładł do głowy fanatyzmu, nakładł do głowy apokaliptycznych obaw o koniec świata i przekonał, że najlepszą metodą do walki o ocalenie świata jest przyklejenie się do drogi i blokowanie ruchów tysiącom zwykłych Polaków. I w tym momencie wypada, szanowni państwo, zadać pytanie, kto tych ludzi radykalizuje, kto stoi za organizacją Ostatnie Pokolenie i za podobnymi pseudoekologicznymi organizacjami. Wystarczy chwila przejrzenia rejestrów tych organizacji, publicznie dostępnych, jawnie dostępnych danych w internecie, żeby odkryć, że w zarządzie Fundacji Aktywizmu Klimatycznego, taka jest formalna nazwa tej organizacji Ostatnie Pokolenie, zasiada pani Monika Grzegorczyk, która nazwisko ma co prawda polskie, ale już według własnej deklaracji w rejestrze beneficjentów rzeczywistych miejscem jej zamieszkania są Niemcy. Rodzi się więc pytanie, jak zwykle przy działaniu organizacji ekologicznych, jakie są powiązania tych organizacji międzynarodowe? Rodzi się pytanie, co Niemcy mają wspólnego znowu po raz kolejny, za każdym razem, z działaniem organizacji, które utrudniają życie Polakom. Idąc dalej, członek rady tej samej organizacji, pan Błażej Miernikiewicz, jest członkiem zarządu firmy, która zajmuje się optymalizacją emisji. I tu powstaje pytanie o konflikt interesów. Czy ten człowiek rzeczywiście wierzy w to, co robi, czy jedynie w ten sposób napędza klientów i prowadzi promocję swojej działalności gospodarczej, również jakie są powiązania tej działalności, jakie są jego powiązania biznesowe. Kolejna rzecz to taka kwestia już czysto finansowa, że fundacje stojące za Ostatnim Pokoleniem były w przeszłości finansowane przelewami z Fundacji Batorego, która jest agendą George'a Sorosza na Polskę, która stoi za finansowaniem, organizowaniem działalności bardzo wielu lewicowych, radykalnych, fanatycznych organizacji od bardzo, bardzo wielu lat. Szanowni Państwo, to są te powiązania, które widać gołym okiem. To są te powiązania, które każdy może wejść do internetu i w 5 minut je odkryć. Jakie są powiązania, jakie są motywacje, jakie jest finansowanie tych organizacji, którego nie widać, które nie jest publicznie dostępne? To jest pytanie, z którym polskie władze powinny się zmierzyć, dlatego że w Polsce Każdy powinien mieć prawo działać, każdy powinien mieć wolność słowa, wolność zrzeszania się, ale nie powinno być w Polsce miejsca na obce agentury wpływu. I dlatego jako posłowie Konfederacji zwracamy się dzisiaj z pisemnym wnioskiem do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego o przebadanie powiązań organizacji Ostatnie Pokolenie, o zbadanie ludzi, którzy stoją za tą organizacją, nie tych nieszczęsnych dzieci, które przyklejają się do ulic, tylko tych ludzi, którzy to organizują, tych ludzi, którzy autentycznie za tym stoją i którzy demoralizują innych, żeby w tej przestępczej działalności brali udział. Oczekujemy, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego przyjrzy się tej sprawie, przyjrzy się powiązaniom i jeżeli będzie to możliwe, to wzywamy do opublikowania wyników tej kontroli, tak żeby opinia publiczna mogła się zapoznać, jakie są te rzeczywiste powiązania, dlatego że najlepszą receptą na fanatyzm, najlepszą receptą na tę dezorientację, na karmienie społeczności polskiej dezinformacją jest po prostu ujawnienie prawdy. Dziękuję bardzo i proszę o zabranie głosu posła Romana Fritza.
Dziękuję <clears throat> serdecznie. Szanowni Państwo, na początek polecałbym pewną analizę samego nazewnictwa. Będąc wielokrotnie w Niemczech, wsłuchując się w tamtejsze media głównego nurtu, najczęściej jeżeli mówimy o organizacjach czy ruchach prawicowych, no to one są zawsze stowarzyszone z jakimś bardzo pejoratywnym przymiotnikiem, a więc mówimy Rechtsradikale, Rechtsextremisten, Rechtspopulisten, czyli tam prawicowi radykałowie, ekstremiści czy populiści. Natomiast jeżeli mówimy o ruchach i organizacjach skrajnie lewicowych, no to co najwyżej mamy tam do czynienia z Linksaktivisten, z aktywistami lewicowymi. I tu jest dokładnie ta sama historia, tu jest paralela wręcz, a więc mówimy o tych ludziach, o tych nieszczęsnych młodych ludziach, najczęściej lewicowi albo klimatyczni aktywiści. No i to jest nic bardziej mylnego, dlatego że to wyrażenie sugeruje, że co najwyżej, że jest to jakaś konotacja neutralna albo wręcz pozytywna, bo to sugeruje, że oni coś dla nas, dla ogółu robią, być może nawet poświęcają siebie, swój wolny czas i nieprzyjemności, bo przecież przyklejenie się klejem do asfaltu to nie jest nic przyjemnego, a więc być może jest coś pozytywnego. No nie, nie proszę Państwa, to są autorzy chaosu, to są autorzy stwarzania zagrożenia publicznego na drogach. Tutaj w grę wchodzi zdrowie i życie ludzi oraz utrata, zniszczenie mienia znacznej wartości. To jest chaos i dlatego my się domagamy, żeby z tym chaosem w końcu skończyć. Organizacje, które też wymieniał pan poseł Michał Wawer, które stoją za tymi nieszczęśnikami, nie są transparentne. Ostatnie pokolenie to nie jest podmiot prawa, to jest tylko taka zwyczajowa nazwa, za nimi stoją jakieś właśnie organizacje. A tu, jeżeli coś nie jest transparentnego, to już może sugerować jakieś naruszenie właśnie bezpieczeństwa wewnętrznego państwa wręcz.
Ta grupka, która często się przykleja do naszych ulic, na Wisłostradzie na przykład, to jest przejaw jakiś tam, oni się przedstawiają jako ideowcy młodzi, tak, że chcą coś dla nas zrobić. Tymczasem do przebadania jest to, kto za tymi ludźmi stoi, kto pociąga za sznurki. I teraz przyglądamy się, jakie są konotacje międzynarodowe powiązań tych organizacji i tak zwanych liderów polskich. Prezes zarządu Fundacji Aktywizmu Klimatycznego Wiktor Jędrzejewski jest jednocześnie przewodniczącym Stowarzyszenia Projekt Polska. I w Polsce znany jest jako aktywista organizacji międzynarodowej czy ponadnarodowej o nazwie Extinction Rebellion, której szef, czy lider, czy współzałożyciel, niejaki Roger Hallam, walijski pracownik naukowy, to jest, proszę Państwa, człowiek bardzo niebezpieczny, autor takiego oto bardzo niebezpiecznego sformułowania, wręcz ideowego hasła. Zmusimy rządy do działania, a jeśli tego nie zrobią, obalimy je i stworzymy demokrację odpowiadającą naszemu celowi. I tak niektórzy mogą zginąć w trakcie. To jest, proszę Państwa, nawoływanie wprost do anarchii i też, no, można powiedzieć, do czynów zabronionych, czy umożliwienia takich czynów, ponieważ zakłada ten pan i jego organizacja, że będą ofiary w ludziach. No, w Niemczech na przykład podobna organizacja, wobec podobnej organizacji toczą się procesy i z paragrafów o uczestnictwo w zorganizowanych grupach przestępczych, a więc wprost mafii. W Wielkiej Brytanii ta organizacja, wymieniona przeze mnie, Extinction Rebellion, jest objęta nadzorem tamtejszych służb, a więc coś jest na rzeczy, coś jest bardzo niebezpiecznego i w związku z tym my się domagamy, aby nasza Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego również zajęła stanowisko, aby przepracowała ten materiał, dała nam klarowną odpowiedź, kto stoi za tymi aktywistami czy działaczami, no powiedzmy wprost przestępczymi i dlaczego samorządy na czele z samorządem warszawskim w postaci nikogo innego jak Rafała Trzaskowskiego wręcz wspierają tych pseudoklimatystów, ekologistów, umożliwiając im na przykład korzystanie po naprawdę symbolicznych opłatach lokalu w centrum Warszawy. Chcemy też, żeby ABW właśnie spenetrowało te kwestie, jakie inne samorządy jeszcze umożliwiają Działanie tym nieszczęsnym ludziom, którzy sprawiają nam tyle przykrości. Mamy takie mapy właśnie stworzone przez Extinction Rebellion, przez tą organizację z taką klepsydrą charakterystyczną, z takim logo, że w Polsce oprócz Warszawy są objęte tam inne miasta, jest Kraków, jest Wrocław, z tego co wiem jest również Bydgoszcz, więc przyjrzymy się temu, nawołujemy, aby ABW zajęła konkretne stanowisko. Dziękuję Państwu, czy są jakieś pytania?